Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Robloxa z Adopt Me. Tak jak mówiłam pod poprzednim filmem, że jeśli będzie 10 łapek w górę, to nagram dla Was odcinek niespodziankę. Dlatego w dzisiejszym odcinku będę zmieniać mojego kotka na neonowego. Tak, będę zmieniać dzisiaj mojego kotka na neonowego i zaraz pójdziemy. I będzie to też taki w ogóle dla Was poradnik, jeśli ktoś nie wie, jak to zrobić, a chciałby zmienić na przykład pieska, czy kotka, czy jakieś inne zwierzątko na neonowego, no to zaraz właśnie pokażę. Więc najpierw musimy, ja dam sobie exit home, bo musimy iść do takiego miejsca jednego, które jest w miarę dobrze ukryte, więc sobie może na czymś pojadę, może na rolkach sobie pojadę. O, tak lepiej. No i jak tam już będę na miejscu, to zaraz do Was wracam. Postanowiłam, że nagram to dla Was, gdzie jechać, jakby ktoś nie wiedział. <clears throat> Więc tak, jedziemy sobie na ten most. Tutaj. Ja sobie tylko ściągnę te rolki. I teraz skaczemy do wody. A dlaczego? Dlatego, że to miejsce jest tutaj. Jest ono właśnie tak schowane, więc teraz sobie tutaj wejdę. I zaraz będziemy zmieniać kotka na neonowego. Ojejku. Jejku, jak ja się cieszę. W sumie to już mam jednego kotka neonowego, ale fajnie mieć dwa, <laughs> więc sobie tak pomyślałam, że no zmienię na odcinku właśnie kotka, żeby Wam pokazać, jak to się robi. I teraz tak, żeby móc zmienić na przykład w moim przypadku kotka na neonowego, trzeba mieć 4 takie kotki. 4 i trzeba je mieć full grown, czyli wszystkie zachcianki kotka spełniać. I jeśli kotek będzie tak samo jak tutaj widzicie Luna full grown, jeśli kotek będzie full grown, to wtedy można tutaj te 4 kotki położyć i tutaj na środku będzie wyjdzie nam neonowy kotek. Więc teraz Wam pokażę, jak to się robi. Bierzemy pierwszego kotka, place pet, czyli połóż zwierzątko. Okej, drugi kotek, tu mam full grown. Okej. Jeszcze, gdzie ja to mam? O, tutaj kolejny kotek. I ostatni. Ojejku. Który to? Ten. Jejku, patrzcie. Jejku. Kicia. Patrzcie, jaki słodki. O ran, jaki słodziak. Weźmy go do rączek. Wow. Patrzcie, jaki słodki, jak się fajnie błyszczy. Piękny ten kotek. Ja bym, tak wypadałoby go w coś ubrać, bo no tak byłoby ciekawiej. Może...
W taką? No nie wiem, <laughs> chyba nie wygląda najładniej. Może na razie go ubiorę w takie serduszko. O, takie serduszko mu ubiorę. Jejku, zobaczcie, jaki słodziak. I nazwiemy go Dress Up. Nazwiemy go Luna. Może być Luna. A później tam jeszcze dodam emotki, będzie bardzo ładny. O. Jejku, jaki ładny, śliczny kotek. O, jaki śliczny, taki różowy. Dobra, no i tak właśnie wygląda zamiana zwierzątka na neonowego, więc myślę, że Wam pomogłam. Jejku. Dobra, i ogólnie teraz idziemy spełnić jego zachcianki, czyli mu się chce pić i jeść. O, feed. Damy mu jeść. O. <laughs> Jejku, jaki słodziak. Zobaczcie, jak słodziuś je. O. Okej, i teraz jeszcze tylko musimy mu dać pić. No, o, tutaj mam lemoniadę, więc super. Bardzo ładny, naprawdę mi się bardzo podoba. Mam jeszcze neonowego... O, tu jest ten kotek właśnie. Mam jeszcze neonowego Gordona i wygląda on tak. O, i mam jeszcze neonowego pieska, który wygląda o tak. I wszystkie są takie słodkie. Ej, zobaczcie, ja już pieska nazwałam Luna, więc kotka jakoś inaczej muszę nazwać. To później sobie tam inaczej go nazwę. No i mam w sumie jeszcze jednego kotka neonowego, Mimi się nazywa. Więc mam dwa kotki neonowe i będę mogła się z kimś wymienić. O. O, jejku, wzięłam sobie jakiegoś innego. No, słodki. Dobra, idziemy. W ogóle wam muszę pokazać mój domek jeszcze, tak na zakończenie sobie może jakiś w ogóle prezencik otworzymy. A i w ogóle mi się trafił wiewiórkowóz. Tak bardzo na niego czekałam, bo bardzo chciałam mieć ten wiewiórkowóz. Trafił mi się ten, o, wiewiórkowóz w tym dużym gifcie, tym dużym prezenciku, który kosztuje, no, 400 niestety. O, może się z nią wymienię. Proszę, daj mi to. Bo ja bym chciała się... O, nie chcę mi dać, ale ja bym się chciała wymienić... Ja bym się chciała wymienić za to. Za ten taki... O, ten. O, może i tak pokażemy. O, proszę. <laughs> Jejku. Dobra, chyba nie chcę się wymienić. Dobra. <laughs> Co to było? Okej. O. Proszę. No nawet nie wiem, czy ona chce, bo ja bym chciała mieć ten pojazd z lodami, bo tam można kupować lody. O, i ja teraz jej dam to i zobaczymy, co ona mi da.
No nie, na razie <laughs> nie daje mi niestety. Więc damy deadline. Nie, dziękuję. Okej, widzę, że mi tego nie da, więc idę wam pokazać mój domek. No więc myślę, że jakby tam w tym domku będę, to zaraz do was wracam. Okej, ja już jestem w domku. Tak wygląda mój domek. Ale to nie koniec. Tutaj taką tajną skrytkę. I właśnie pokażę Wam tutaj ten domek, jeśli będzie do końca już gotowy. W następnym odcinku Wam pokażę ten domek w tej tajnej skrytce. Tak, tutaj się siada i tam jest domek tajny, schowany. Więc w następnym odcinku Wam ten domek pokażę. Więc oczywiście, jeśli Wam się spodobał taki poradnik, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. To pa pa, do następnego odcinka!